Le boule. Gong.
Hot and spicy meat. <laughs> Yeah, boy.
Dobra, ósma. On ósma już jest, co? Od dziewiątej. Dobra, to... Tu opędzluj. To... To też u Barry'ego będzie dostępne. Oblecimy jeszcze tutaj. Weźmiemy sobie jedną kawkę, kersy, jedną kawusię. Nie mogę, no popierdzieli mnie. On ma jakąś wodogłowie i schizofrenię. Ech. Idziemy do Henry'ego obejrzeć kasetę, bo miałem jakąś od tego kuriera. Siema mordo. Obejrzymy sobie filma. Uniwersalny kurier, no kto by się spodziewał. Maziowa kanapka więcej jedzenia. O, tak, tak. Dalej pykam, byczku. Bezpieczność w pracy. Już już nie pracuję, trochę useless. Bonus podczas treningów. O, no to te dwie rzeczy są spoko. Dobra. To miał wchodzić ten film. E, I tak. Mm. To on się przyda i maziowa kanapka, bo też często jest przeze mnie używana. Elegancko. Dobra, niedługo waleczka. Boga, człowieku już. Aby trenuję, jem i walki wygrywam, człowieku. Bez sterydów, dwadzieścia trzy siły, jest nabijane tak o. Już policji się nie robi.
No a tu pa już i oponka jest, poręcze, kurde, drążek, człowieku. Widzisz. Nie stoi w miejscu. Rozwija się chłopak. Kanał jeden na YouTubie. Paleczka, dobra. Idziemy do sklepiku. <laughs> Ach. Kocham kurwa to, jak ty wiesz, o, o czym ja pierdolę. Dobra, kanapeczki wlatują. I te pączki. No dojeść też. Dobra, idziemy jeszcze po dopalacz. Dopalacz, nie po steryda, tylko taki suplement. To z Warin. Myk. Idziemy znowu mu wklepać już chyba po raz siódmy. Dawaj, byku. Win. Dobra. Yy, łatwo. Kaska się zarabia, człowieku. Dobra, yy, żeby nie tracić czasu na spanie. Tyk do apu po kawusie. Pyk, pyk, pyk. Dobra. Yy, kurde, jakiego ja mam w ogóle questa teraz? Czy ja mam coś, czy ja muszę dalej nawalać? Te chipy. Chipy. A, te hantle mogę, czy tam kettlebelle dla niego znaleźć w garażu. A ten co tu robi?
Konia. <laughs> Sparing z tym ziomusiem, to się, <laughs> ja go zabiję. Człowieku, żebyś ty wcześniej słyszał, jaki dialog był. Gościu. Walczyłem z gościem, co w kartonie był i gościu mówi: dobra, możecie sobie iść, bo ci debile, co tworzy tą grę, nie stworzy dla mnie animacji chodzenia. A to lenie. <laughs> Na przykład takie coś, nie? <laughs> Wdzięk jak Banderas. Nie mogę. Dobra, idziemy słoikowi wpieprzyć. Się od starej odpierdzielił. Co za jakiś leszcz? Co za jakiegoś Aladyna ma? O kurwa! Co jest? Ja pierdolę! Oj kurwa, zrobił mieszane, mieszane. Ja pierdolę. Dobra, chłop ma dużo siły, nie wiem, czy to sprężynka pomoże, czy nie.
Ja pierd... sto H P mu się odnawia co rundę, no nie mogę. Taki bullshit. Nie da się z tym chłopem wygrać. Nie mogę, no. Czy ja mogę potem iść i mu wpieprzyć jeszcze raz, tak jakbym chciał, czy nie? O. Ciekawe, czy w ogóle da się go pokonać, czy ta gra zakłada taki scenariusz, że mogę być taki dokoksowany, że mogę mu spuścić w pierdziel. Cieków. No dobra. Eee. <laughs> Zaraz, abym jeszcze coś innego zrobił. Tu się odblokowało. Dobra, to wiem gdzie iść. Tylko tak, jeszcze bym wyszedł z miłą chęcią. Ja mogę normalnie zrobić zakupy chociaż? Kawusie. Dobra. Tu lepiej stracić czas akurat, bo wiadomo co zostaniemy, pewnie jakaś bitka będzie jak zawsze.
Co jest, kurwa? Mam jeszcze niby to wzmocnienie. Dobra, niech zostanie może. To gówno. Zaawansowane ataki maziowca. O, jeszcze jeden strzał mu daj. Dobra. Elegancko. Ile tu jest wątków, nie mogę. Kurde, trenował w kanałach. <laughs> Mogę. Chwila. Polatamy sobie po tych kanałach. Pewnie tu gdzieś będą też te... O jest, właśnie.
Człowieku, to już są i krokodyle ninja, żółwie ninja, robale ninja. Człowieku. Tyle wątków. To jest szok. Żadnego. Dobra, tu byliśmy u niego. Tutaj jeszcze się przejdziemy. Tam jeszcze, tu jeszcze jest jakiś nieodkryty. To ich baza, tutaj nie było nic, nie? Dobra, wychodzimy stąd. Zapisy do walki są, zaraz trening z tamtymi. Coś mu powiedzieć. Hm. Nie ma sprawy. Dobra, kawusie. Idziemy na ten, na... Zamknięta, kurde. Na wysypisko. W sumie na razie nie potrzebuję tego, to może lepiej nie. Nie wiem, jak to teraz rozplanować. Dobra, idziemy na siłkę. Odbić te punkty, co na te walki poszły. Pięć tylko. Wiesz co? Zależy pod jakim względem. Pod względem ogólnie takiej fabuły i wciągnięcia się to jedynka mi bardziej pasowała. Dwójeczka jest taka, kurde, no odbiega strasznie tak. Wiesz, niby to jest po poważne, że wiesz, szuka swojego ojca i ten, a nagle w pewnym momencie kurwa sobie jajcuje, że y, ten, że twórcy nie dodali animacji gościowi kartonowemu, kurwa, animacji ruchy. <laughs> Więc to jest takie, no... No ogólnie rozbudowana jest ta bardziej, no. Powiedzmy, że ma tam jakiś sens, nie? Więcej aktywności jest. Nie jest taka schematyczna strasznie. Możesz na różne, więcej sposobów grać. Możesz się skupić na treningach, możesz się skupić na zarabianiu kasy, a tam już jak robiłeś jedno, to robiłeś jedno w sumie.
Znaczy, no, ma, mogłem wybrać albo być policjantem, no bo nie wiem, czy chcesz spoiler, czy nie. Zależy, czy chcesz spoiler. No właśnie, jestem tego samego zdania. I tutaj paczucha. Jeszcze w jednym miejscu gdzieś musi być paczka. W biurze Barry'ego? Wątpię. Tutaj nie ma. Trzeci nie ma, w laboratorium nie było, na farmie Bobo było. W opuszczonym domu też znalazłem. Pod mostem byłem, chyba też była gdzieś ta paczucha. Kurde, gdzie jeszcze? Jedna może być. Jerzy? Wyjdziemy do tego może kuriera, może tam ci gdzieś. To jedna zapodziała. Nie ma tutaj. Kurde, to gdzie oni jeszcze mogli wrzucić? Na komisariacie? Byłem na komisariacie, nie było tej, tej paczki. Kurde, to nie mam pojęcia, gdzie w takim razie jeszcze może być.
Side, finally alive. We would just drive, never arrive. Our journey was life, staying out late, testing our fate, running away. We live for today, young and so bold, never get old. Screw.